Witam w Cold Gas Spray. Wkrótce pokażę instrukcję użytkowania tej maszyny z dwoma pojemniczkami, gdzie, gdzie jest dwa pojemniczki. Więc maszyna jest podłączona do sprężonego powietrza, jest ustawione sześć bar. Następnie włączamy tym przyciskiem urządzenie, otwieramy, otwieramy powietrze, ale zanim otworzę i pokażę, jak to wszystko działa. Otwieramy powietrze, później wybieramy, z którego pojemniczka chcemy korzystać. Jeśli chcemy prawy, przełączamy ten przycisk w prawo i wykorzystujemy ten pojemniczek. Tu jest zawór ciśnienia, który musi wskazać, że ten pojemniczek, czyli w prawo. Jeśli lewy pojemnik, to jest zawór w lewo i ten przycisk w lewo. Więc proszek będzie się sypał z tego pojemniczka w tym przypadku lub z tego w tym przypadku. Reszta jest działania takie same jak poprzedniego urządzenia. Tu jest funkcja grzania, tu jest temperatura, która nam będzie odpowiadała, a tu jest prędkość podania proszku z tych pojemniczków. Więc po kolei otwieramy zawór, wybieramy pojemnik, na przykład ten, i używamy korund. Jeśli używamy korund, temperatura jest wyłączona. Wciskamy guzik lub nogą naciskamy tutaj pedał i nam pokazuje, że pojemnik ten aktywny. I tak samo odwrotnie. Jak używamy proszek aluminiowy, włączamy nagrzewanie i używamy proszek aluminiowy. Proszę pamiętać, proszę pamiętać, że przy każdym zakończeniu pracy otwieramy zawór, aby schłodzić grzałkę. Temperatura jest wyłączona i około jednej minuty musi to tak pracować. Później zamykamy. Dziękuję. Tak. Kilka słów opowiem o końcówkach, które używamy do tych urządzeń. Jest to już od niedawna dwie końcówki. Jedna jest troszeczkę zmieniona, zwiększona średnica, ona jest taka większa, grubsza, a druga końcówka specjalnie tutaj rozszerzona na końcu, aby ten zasięg proszku był większy do użytkowania. Pamiętajmy, aby każdą końcówkę przy skończeniu jednego pojemniczka, czy to jest korund, czy to jest aluminium, jak aluminium się skończy w pojemniczku, za każdym razem obracamy rurkę o kilku stopni, więc odpuszczamy tutaj kranik i kilka stopni obracamy i zakręcamy kranik z powrotem.
Tak samo i z taką końcówką. Teraz pokażemy, jeśli nie obracać końcówki albo zapominać obracać, no to jest taki efekt, że wyżera. I tak, i tak to już tak będzie wyglądało, tylko że jeśli zapominać, no to taki efekt będzie szybciej. Szybciej będzie to końcówka skończona, zużyta. Więc pamiętajmy, aby za każdym, po skończeniu pojemniczka, za każdym razem obracać o kilka stopni taką końcówkę naszą. A teraz pokażę różnicę w napaleniu takiej końcówki i z taką rozszerzoną wersją. Zaraz pokażemy to właśnie różnicę napalenia tego proszku, zakres. I jest bardzo fajna opcja tej maski trzyma, która zamyka całą twarz. I no lepiej taką zastosować, bo nic tutaj nie leci ani po oczach. Także dobra rzecz. Otwieramy zawór, wybieramy pojemnik. Czyli lewy pojemnik będzie tutaj nasz wykorzystywany. Tu jest wsypany korund. I taki jest promień proszku w przypadku okrągłego, okrągłej końcówki. Zmieniamy na końcówkę z szeroką końcówką. No i ten zakres już jest dużo szerszy w porównaniu do tego. To znacznie przyspiesza pracę w piaskowaniu i nanoszeniu większych powierzchni.
Tak wygląda powierzchnia już po piaskowaniu. A teraz przełączymy pojemnik na prawy i w tym pojemniczku jest wsypany cynk. I zaraz pokażemy, jak wygląda nanoszenie cynku na powierzchnię szeroką końcówką.
No i widzimy, że ta górka jest proszku dosyć szeroka, co znacznie przyspiesza naszą pracę w nanoszeniu cynku lub innych materiałów. Dziękuję bardzo za uwagę.